Nie będziemy mu mówić. Chuj w dupę. Dobra, gdzie jest ta, ta wieża? Eee, ja przejdę w ten sposób? Zobaczymy. Chyba tak. Tu jest ojciec Nikodem. Nie tu. W ogóle nie tu. A zaraz to się skończy aferą, kurwa.
Tady by ses neměl zdržovat, příteli.
Nie, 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 nie krzycz na mnie. Co? Co mnie błagasz? Co chcesz ode mnie?
Měl dobrý křest.
Jestli hledáš nějaký zbytky, kuchyň je nahoře, ale moc tam toho prej není.
Prosím za jeho uzdravení i za všechny ostatní vojáky.
A dál než do kuchyně, ne?
A ja nie chciałem kraść. Jarek się modli. Mam z nim porozmawiać?
Nech mě projít. Panu Komořímu není dobře a poslal mě pro léky do Felčarovy pracovny.
Hm, tak dobře, ale ne, že se tam něco ztratí.
Neboj. Ty tady asi čekáš na gáblík, co?
To si piš. Já jako chápu, že se chystají hody pro pána, ale nějakou kuchtu sem poslat mohli. Nebo tady nechat trochu kaše, Kriste.
Proč si nezajdeš do té druhé kuchyně? Tam se vaří.
Seš blbej? To je přece panská kuchyně. My dostáváme jídlo tady.
No i kurwa!
Tak já už půjdu.
To głoduj, śmieciu.
Běž, a kdybys potkal kuchařku, tak ji sem pošli.
Chuja dostaniesz do japy co najwyżej. Wyżej. Jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej.
No właśnie, kurwa. Ciężko jest tu lawirować czasami. Bo tu na samej górze. Kurwa. Ciężko. I tu jak fajnie. Omywanie trudne. O.
Ty? Co tady pro boha děláš?
To bych se měl spíš ptát já tebe.
Co ty tu znowu chcesz?
Já tady pracuju, ty chytráku.
Co seš vlastně zač?
Já?
Cześć, Jel.
Já tady uklízím.
Witam, Alicja.
Jak se jmenuješ?
Co je ti potom?
Já jsem Jindřich.
<laughs> Tak to ti gratuluju.
A ty seš...
Už jsem ti to řekla. Uklízím tady.
Przestań. Nie no, w końcu się przyzwyczaisz, mówię ci.
Oba dva víme, že lžeš. Otázka je, proč?
Zdá se mi to, nebo mě zkouší vyslýchat někdo, kdo má sedět v šatlavě a stačilo by zavolat stráže, aby tam zase skončil?
Pustili mě. Můžu si to odpracovat.
Vážně? Tady? A co máš tak moc důležitýho na práci?
Poslal mě sem komoří. Potřebuje něco na žaludek.
Ten slizák?
Dasz radę, wierzę w siebie.
Ten, jestli si nedá pozor, tak bude žaludek jeho nejmenší problém.
Hele, vypadáš, že se tu docela vyznáš. Mohla bys mi pomoct?
Proč bych to dělala?
Protože jsme oba ze stejného těsta.
Co tím jako myslíš?
No, oba chodíme na místa, kam bychom chodit neměli.
Oho.
A berem si věci, které nám nepatří.
To może się odbić czkawką.
Vážně? Tak u mě ses asi splet. Já tu jen uklízím. A ty taky nevypadáš jako někdo, kdo se vyzná.
Vážně?
O!
Nestratila si někde hřeben?
Cože? Jak si to...
Jak? Vyznám se.
Udało się.
Tak, teď už mi věříš?
Aż, aż w szoku jestem trochę. Patrząc na to kurwa pasmo porażek, które czasami tu następuje.
To bylo docela dobrý, musím říct. A teď mi ho naval zpátky.
Jak si přeješ. A teď mi určitě mile ráda poradíš.
Hmm, fajn. Jestli se scháníš po lécích, tak Felčar má kumbal naproti přes chodbu. Je v něm spousta harampádí, ale je tam truhla, do který si schovává to, co nepoužije. Je zamčená, ale třeba budeš mít štěstí.
A když tam pro mě nic zajímavého nebude?
Tak máš smůlu. Ale můžeš se mu kouknout do záznamu. Ten vejr si zapisuje všechno, co dělá.
Třeba dal někomu něco, co by tě mohlo zajímat.
Fajn. Tak dík.
Hm. A teď už mi uhni. Prostá služebná jako já má na hradě ještě spoustu práce.
Adios. Fajna ta Katarzyna. Ona chyba będzie ziomkami z nami, ale... Ale jeszcze nie w tym momencie.
Ptáčkovi zvoní po druhý.
O, trzeba się kurwa pośpieszyć. Jeszcze dziesięć uderzeń jest. Tu są te. Tu są... Yy... Biorę wszystko. Cześć, kozie jaja.
Do háje!
I teraz, kurwa? Nie mam więcej wytrychów chyba. No bo nie mam receptury. Nie mam dla niego receptury, a nie zrobię mu chyba nic, kurwa. Mamy tak. Redu K C. Co ty mówisz, że to jest książka? Czekajcie sekundę. Jestem. Nie oddałem podkowy jeszcze. O!
Jest, faktycznie. Ale to też wezmę. Eee, przeniesienie relikwii. Gapił się jej na dekolt. O, poczekaj. Znowu u mnie skryba. Wygląda na to, że gorączka spadła, ale znów zażądał mojej mikstury. Powiedział, że gorączka wzrasta wieczorami, co nie jest niezwykłe, ale z moją miksturą powinno się uważać. Dałem mu jeszcze jedną dawkę, ale ostrzegam, że to już ostatnia. Zrobił dziwną minę, po czym zaczął niezgrabnie wypytywać. Niewiele się tu dowiedzieliśmy, ale mam pomysł. Strażnik akurat tu zapierdala. Ta, wziąłem. Zaraz zobaczę. Bo ja tu właśnie wykminiłem rzeczy. Jorzych nie, taki głupi.
Třetí zazvonění. Musím sebou hodit.
Trzecie uderzenie, ty.
Ježíši, který položil život za naše hříchy, prosím tebe i anděla strážného, abys dbal nad svým dobrým služebníkem hejtmanem Tomášem. Tomáš je muž ctnostný a dobrý křesťan. Prosím za jeho uzdravení i za všechny ostatní vojáky Kristova.
Tak.
Jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie, pamiętajcie.
A je to.
Chyba nigdy tak szybko siekiery nie wykułem. <laughs> Tylko jeden? Myślałem, że więcej dostanę. Drzwi zamknięte. Strażnik tu chyba jest. Zajebiście. Oj, nie, nie, nie. Czemu się tak kurwa łapy trzęsą?
Zatraceně.
Kurwa.
No tak było. Nie zmyślam.
Żadnej dychy nie dostaniesz, spierdalaj. I teraz nie wiem, czy dać mu wywar na żołądek, czy dać mu ten mocny odwar przeciwbólowy. Dałbym mu oba, niech se miesza. Ale co ja tu jeszcze mam zrobić? Tu jest sól, saletra, cynowy dzban, muchomory, trójnoga czara, ty, to bym zajebał.
No chuj, damy mu to, co znalazłem. Najwyżej się wykopyrtnie. Poczekaj, mamy wilcze jagody i tego? Jest wilcza jagoda i pokrzywa. Zrobiłbym sobie jeszcze save'a, ale chuj, idę. Ty se tu stój, głoduj, chuju.
Pane, k tomu tvému zdravotnímu problému.
No,
Mám pro tebe něco, co by ti mohlo ulevit.
no to je dost.
I teraz co? Wywar na żołądek czy mocny odwar przeciwbólowy? Mamy dwa nawet. Dam mu wywar na żołądek.
A co to je? Vypadá to podezřele. Jsi si jistý, že to pomůže?
Určitě. Vybalancuje to tvoje šťávy, pane. Pij to alespoň měsíc po malých doušcích, ráno a večer.
Dobře. No tak ti děkuji.
Udoskonalono.
A teď by si měl jít lehnout, pane.
Lehnout? Já? Beze mne se tu nic nehne.
Pane, kromě léků je potřeba i odpočívat. Jinak moje tinktura stěží zabere.
Dobře, dobře. Tak já to zkusím.
Ještě jedna věc. Nerad bych tě obtěžoval, pane, ale mám otázku.
Ano? Povídej.
Vždycky jsem se chtěl podívat na vaší kapli. Jsem velký obdivovatel mistra, který namaloval místní oltář.
Eh, choď si, kde chceš. Nechám o tom uvědomit stráže.
Děkuji. Čtvrtý zvon.
Bůh s tebou.
Zobacz, co się dzieje. Możemy już normalnie iść na ten. Na pannę. W sensie do Tomasza, nie? Ale to zrobimy. To zro... No dobra, dam mu to. Przekonałaś mnie.
Kousek chleba.
Tak co, pořád hladovej?
Jinak bych to asi nebyl, ne?
Ty, mogę mu dać. Ale to jedzenie mu trzeba dać. Dobra, dam mu suszone jabłko.
Tak dík. Aspoň nechcípnu hlady.
Není zač. Dobrou chuť.
Mogliśmy mu dać ten odwar. Tą podkowę też zaniesiemy temu chujowi.
To vlastně bylo na svatbě pana Semína.
I do Tomasza pójdziemy jutro.
Nesu ti ty podkovy. Teda podkovu.
Toto trvalo. Mám tady jedinýho koně a nemám ho čím vokovat. A víš, kdo to odsere?
Ty?
Přesně tak. Tady se chyby trestaj. Takže buď půjdu vožebrácký holi, anebo se budu muset vrátit k tomu, co jsem dělal dřív. A to bych nerad.
Tak já půjdu.
Tak běž. A příště
Spierdalaj, ja już jestem prawie wolnym człowiekiem, ty możesz fiuta possać. Dobra, zapisz i opuść grę.